Nike pozamiatało. Siemano, z tej strony DanyBroski, Fitness w krawacie i dzisiaj mam dla Was odcinek, na który sam szczerze przyznam, naprawdę bardzo długo czekałem. Dlaczego? O tym zaraz. Ale co będzie gwiazdą dzisiejszego odcinka, to najnowszy wypust ze stajni Nike. Nike Vomero 18. Słuchajcie, na początku wspomnę o tym, że nie jest to żadna współpraca. Sam zakupiłem te buty z domowego budżetu. Mam nadzieję, że żona nie wyrzuci mnie za to z domu. Natomiast kupiłem je z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że bardzo długo czekałem na to, aż Nike wypuści buty z maksymalnie możliwą amortyzacją. Natomiast drugi powód jest taki, że często przy premierach większych, takich jak na przykład Pegasusy Premium, inne buty są odkładane troszeczkę na dalszy tor. Tak jak powiedziałem, ten but kupiłem z domowego budżetu. Proszę, jeżeli macie taką możliwość, zostawcie suba, żebym mógł robić więcej takich materiałów i żeby tak nie bolało, jak będę spał na wycieraczce. A uważam, że maksymalna amortyzacja właśnie w firmie Nike w połączeniu z responsywną podeszwą ReactX może być naprawdę dobrym połączeniem, o którym powinniśmy porozmawiać. But prezentuje się w ten sposób. Pozwólcie, że odłożę tamtego buta. Będzie nam potrzebny tylko jeden. I zobaczcie, co już przykuwa uwagę na pierwszy rzut oka. To bardzo wysoka podeszwa. 46 mm, drop 10 mm. Ma za zadanie udzielić nam tego, co jest napisane w środku buta. Oczywiście nie tego, bo tutaj mamy napis Road. Natomiast w drugim bucie mamy napis, zobaczcie, mam nadzieję, że będzie widać, Maximum Cushioning. Jeżeli nie, to dodamy w postprodukcji. Maximum Cushioning, czyli maksymalna wygoda, maksymalna amortyzacja. I zanim nagrywam dla Was recenzję, no to już przebiegłem kilka biegów, dokładnie 3, ale zrobiłem ponad 28 km. Dwa biegi ze sprintami i jeden bieg 20-kilometrowy. Co mamy w tym bucie, na co warto zwrócić naprawdę uwagę? To połączenie dwóch najbardziej według Nike zaawansowanych podeszw, które posiadają. Podeszwy Zoom X oraz podeszwy React X. I co one mają nam zapewnić?
ZoomX ma zapewnić nam bardzo dużą amortyzację. Tą piankę znamy z naprawdę wielu modeli Nike. Najbardziej taki maksymalnie w amortyzację but, który był przed tym, to Nike Invincible Run 3. Natomiast tam też maksymalnej amortyzacji nie było. Ona była bardzo wysoka, ale nie było tej maksymalizacji. Natomiast podeszwa ReactX ma zapewnić większą responsywność, czyli nie tylko amortyzację, ale też tej responsywności trochę. I czy rzeczywiście ona tutaj jest? Muszę przyznać szczerze, że na tak wysoką podeszwę ten but naprawdę nie topi nam stopy. Co to znaczy? Często w butach, gdzie jest duża amortyzacja, można mieć uczucie tego, że stopa jakby się zapada w tą piankę, no ale do momentu, kiedy ona dobrze działa, kiedy nie jest jeszcze wyrobiona, nie czujemy tego w kolanach, nie czujemy tego w kostkach, ponieważ ta stopa bardzo dobrze się formuje, no i to zapewnia właśnie amortyzację, czyli żeby nie czuć tej twardości nawierzchni. Natomiast tutaj czuć to leciutkie odbicie na końcu, czuć, że jest tutaj coś jeszcze, że nie jesteśmy pozostawieni tylko samej amortyzacji. I właśnie dlatego czekałem na to, aż ten but wyjdzie, no bo prawdę powiedziawszy, buty z wysoką amortyzacją w Nike są dostępne od bardzo dawna, z płytkami karbonowymi. No ale jeżeli mam być szczery, w moim wypadku dla biegacza powyżej 110 kg, jeżeli miałbym dla tej amortyzacji kupić buty z płytką karbonową, byłby to totalny bezsens, ponieważ po pierwsze nie biegam na tyle szybko, żeby karbon mi się przydał, natomiast po drugie znacznie szybciej tego buta bym po prostu zdewastował. Oczywiście nie tego, tylko tego z płytką karbonową. Jak zauważyliście w momencie, kiedy powiedziałem o przebiegniętym kilometrażu, pojawił Wam się screen z aplikacji Garmina. Są to pierwsze buty, które od początku, od pierwszego treningu dodałem do aplikacji i właśnie je będę chciał sprawdzić, na ile kilometrów mi wystarczą, po ilu kilometrach powiem, dobra, teraz już nadają się tylko do chodzenia. Kolorystyka. Wiadomo, Nike poza tym, że robi dobrze swoją robotę, jeżeli chodzi o obuwie, to wypuściło 4 kolorystyki w rozmiarówce męskiej. Kolorystyki, z tego co pamiętam, dwie w rozmiarówce damskiej. Jeżeli mam być szczery, one teraz Wam się pojawiają. Kolorystyka damska dla mnie jest dużo bardziej ciekawa. Natomiast jeżeli chodzi o wizualny aspekt buta, to naprawdę znacznie lepiej prezentuje się on na żywo niż nawet teraz dla Was przed kamerą.
Ja zastanawiałem się nad zamówieniem tego takiego neonowego zielonego, że będzie tak, wiecie, fajnie wyglądał, szczególnie w lato czy wieczorem, jak się będzie biegało, to będzie ten odblask, ale jednak ta biel naprawdę robi świetną robotę. Szkoda, że Nike nie pomyślało o tym, żeby też podeszwa była biała. Ona jest taka troszeczkę biało-żółta, taka zażółkła, ale ona taka jest naturalnie i to nawet widać na zdjęciach, które prezentują ten but na stronie internetowej. Trochę w tych butach przebiegłem, mimo to są w dobrej kondycji, ponieważ spsikałem je impregnatem. Jeżeli mogę jakiś polecić, Grip Protect, mówiłem o nim w materiale o czyszczeniu butów. No i tu widzicie w różnych warunkach pogodowych prawie 30 km, a but nadal czysty. Jak się zachowa dalej, no to zobaczymy. Jeżeli miałbym podsumować temat tego buta, na ten moment dla mnie jest to najwygodniejszy but, w jakim biegałem. A biegałem w New Balance'ach Fresh Foam XV4 More. Chyba szybciej skończy się odcinek, niż ja skończę mówić tą nazwę. Jest długa, ale but warty uwagi. New Balance 1080 V12, Nova Blast 3 LE oraz próbowałem Nimbusów 26. I to, co mogę powiedzieć, miałem do wyboru zakup Nova Blast piątek i tego buta. Natomiast Nova Blasty trójki LE dalej świetnie zdają egzamin i pomyślałem, że będę raczej potrzebował buta na dłuższe, spokojniejsze wybiegania, na takie daily runy, no ponieważ już moje New Balance się troszeczkę wysłużyły. Uważam szczerze, że przedwcześnie, ale daję im fory, ponieważ zaczynałem z naprawdę dużego C, jeżeli chodzi o wagę. No i jestem ciekawy, ile wytrzyma ten but. Natomiast na dzień dzisiejszy, jeżeli miałbym ocenić, który but był najwygodniejszy, jest to ten but. Tutaj, jeżeli spojrzycie na jego budowę, to jest też, wydaje mi się, ten max cushioning, o którym było powiedziane, czyli o tej wygodzie. Ten, kto z Was grał w koszykówkę,
Come on, man. That's too easy.
to będzie wiedział, o co chodzi, albo kto chodzi w butach do kosza tak na co dzień, to wie o tym, czym jest w koszykówce takie stabilizowanie kostki. I tutaj Nike naprawdę przoduje, może dlatego, że ma Jordana, LeBrona, Kobiaki w swojej stajni, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Natomiast to, jak kostka siedzi w tym bucie, to, jak jest ona zabezpieczona, to, jak jest ona obudowana, ale z drugiej strony czuć taką lekkość, jest naprawdę czymś świetnym. Dobrze mi się w nich biega. No to zobaczymy, jak będzie to wyglądało w lato. Tutaj jest niby taka przewiewna siateczka, ale zobaczymy, czy stopa nie będzie się pocić nadmiernie. No i but wyglądowo jest też masywny. I to już nawet nie chodzi o to, że jest to rozmiar 48,5 w moich rękach, ale chodzi o to, że nie jest on smukły, jest on bardzo szerokim butem, butem, który leży dobrze, ale jest tym szerszym. To może niektórych odstraszać, no bo weźmy chociażby na przykład takie Pegasusy, które raczej do stopy przylegają, aczkolwiek sam mam kilku znajomych, którzy mówią o tym, że na przykład w Nike niezbyt dobrze im się biega, próbowali, ale gdzieś tam to dopasowanie do stopy, ta wąska cholewka im przeszkadza. Tutaj tego nie znajdą. Tu jest szeroko, tu jest przyjemnie, tu jest miło, tu jest fajnie.
Jest fajnie. Fajniusio. Po koleżeńsku.
Czy tak będzie w wysokich temperaturach? Zobaczymy. To może być też dla kogoś, tak jak mówię, ta szerokość minusem. Dla mnie jest ona plusem, ponieważ stopa leży naprawdę wygodnie. Co jeszcze jest bardzo ważne, to to, że na swoim pierwszym półmaratonie w Szczecinie doznałem kontuzji kostki. Na drugim półmaratonie w Świdnicy, na RST, ta kontuzja znowu się odezwała. I ja ten bieg 20-kilometrowy zrobiłem też z dwóch powodów, z którego macie TikToka czy tam Shortsa. Pierwszy powód to taki, żeby właśnie sprawdzić te buty, jak zachowają się na długim wybieganiu, ale drugi powód to taki, żeby zobaczyć, jak zachowa się moja stopa. Te buty nie spowodowały u mnie bólu kostki. Mięśnie mnie bolały po biegu, to jest normalne, to był pierwszy dłuższy dystans niż 12 km od listopada, gdzie byłem wyłączony z biegania na ponad miesiąc, bo kostka dochodziła do siebie. I przyznaję, że w tych butach jedyne, co mnie bolało, to po prostu mięśnie z wysiłku, natomiast kolana, kostki, ważę powyżej 110 kg, mnie nie bolały. Kończąc recenzję tego buta, moim faworytem były New Balance More V4. Jeżeli chodzi o amortyzację, jeżeli chodzi o taki bieg troszeczkę szybszy przy treningach, gdzie się pojawiały sprinty, Nowa Blasty, trójeczki LE. Natomiast jeżeli miałbym na dzień dzisiejszy wybrać buty, w których mógłbym przebiec półmaraton, w których mógłbym pobiegać sobie troszeczkę szybciej, w których zrobię daily runy, to myślę, że Nike Vomero naprawdę spełniłyby te wymagania. Więc jeżeli szukacie butów z dobrą amortyzacją, butów na początek swojej przygody biegowej, macie tego budżetu, ponieważ kosztują one ponad 600 zł, to uważam, że jest to naprawdę but warty zakupu i mówię to szczerze, ponieważ nikt mi za to nie zapłacił i chcę się po prostu tym z Wami podzielić. No i też ich nie odesłałem po pierwszym założeniu, po takiej przebieżce lekkiej po domu, gdzie jeszcze można było sobie to zwrócić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Kolejne materiały pojawią się już niebawem. Zostawcie suba, jeżeli ten materiał Wam się podobał. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Piąteczka.